Tradycja świąt napędzana poprzez popkulturę, reklamy i filmy pełne przepychu zmieniła się z czegoś, co miało być czasem bliskości i wspólnego świętowania przy domowym ognisku, w wyścig na najdroższe prezenty i najbardziej wystawną choinkę.
Fields we go.
No co, a ty nigdy nie spryskiwałeś choinki perfumami? Jak bardzo hollywoodzkie produkcje zmieniły święta w naszych domach i ile de facto Polacy wydają przez to na święta? No i jaki mamy z tym problem? 52% Polaków rezygnuje z zakupów tam, gdzie nie ma płatności odroczonych. Usługodawca się cieszy, ale prawda jest taka, że kupujemy to, na co nie mamy pieniędzy. Jak przeszliśmy od mężczyzny rzucającego złoto potrzebującym przez biskupa, aż do obchodzenia święta, obdarowywania innych prezentami. Mówi się, że to Coca-Cola wymyśliła czerwonego Mikołaja. Nic bardziej mylnego. To, co zostawiamy po sobie w okresie świątecznym, jest przerażające. Święta generują masę zbędnych odpadów i cierpimy na tym my oraz środowisko. Mikołaj naprawdę istniał. Urodził się około 270 roku i zostawił za sobą całkiem mocną legendę, a żeby było ciekawiej, jej początek nie prowadzi nas do śnieżnej Laponii. IV wiek, tureckie miasto Mira. Młody mężczyzna o imieniu Mikołaj dziedziczy fortunę po rodzicach, którzy umierają podczas epidemii. Ma przed sobą dwa wybory: zainwestować w nieruchomości i wygodne życie, albo zrobić coś kompletnie szalonego. Wybiera opcję numer 2. W tym samym mieście mieszka zrujnowany szlachcic z trzema córkami, a sytuacja jest więcej niż tragiczna. Bez posagu dziewczęta nie mogą wyjść za mąż, więc czeka je albo niewola, albo praca w domu publicznym. Pewnej nocy Mikołaj pakuje worek złota, podkrada się pod ich dom i ciśnie pieniądze przez okno, a one lądują wprost w pończosze, która suszy się przy kominku. Następnej nocy wraca i robi to samo. Historia nabiera tempa, kiedy Mikołaj zostaje biskupem. Zaczyna ratować marynarzy podczas burz na morzu, powstrzymuje niesprawiedliwe egzekucje, dosłownie rzucając się między kata skazańców. A jeszcze inna legenda dotyczy gospody, gdzie właściciel zamordował trzech chłopców i ukrył ich ciała w beczkach z solą. Mikołaj wpada tam, żąda otwarcia beczek i modli się nad nimi. Karczmarz pod wpływem modlitwy zostaje porażony przez Boga, a dzieciaki ożywają, jakby tylko drzemały. Co by nie mówić, nietuzinkowa historyjka. Po śmierci jego grób staje się absolutnym hitem pielgrzymkowym. Holenderscy marynarze zaczynają nazywać go Sinterklaas. No, tutaj już trochę zalatuje to klasycznym Santa Clausem. Gdy osiedlają się w Nowym Amsterdamie, który później przemianują na Nowy Jork, zabierają tę tradycję ze sobą. Angielskie języki przekręcają tę nazwę na dobrze nam współcześnie znane Santa Claus.
I tak, facet, który po cichu cisnął złoto przez okno, bo nie chciał, żeby ktokolwiek wiedział o jego dobrych uczynkach, stał się najbardziej rozpoznawalną postacią świąt. Te czerwone szaty biskupie, biała broda i obsesja na punkcie rozdawania prezentów w tajemnicy to nie przypadek. Nasze świąteczne skarpety z prezentami to dosłowny symbol pończochy ze złotem, a sam święty jest patronem m.in. panien szukających męża i wszystkich, którzy potrzebują szczęścia, sprawiedliwości lub mają do czynienia z morzem. Całkiem nieźle jak na kogoś, kto chciał tylko pomóc w ciszy. Amerykańskie dzieci natomiast uczą się, że Mikołaj mieszka na biegunie północnym. Spróbujcie tylko to powiedzieć Finom. Obrazicie ich dumę narodową i 210 milionów euro rocznych wpływów z turystyki. Bo widzicie, kraje nordyckie prowadzą od dekad cichą wojnę o to, kto jest prawdziwym gospodarzem Mikołaja i każdy ma na to swój biznesplan. Pierwszą salwę oddała Dania w latach 60., przenosząc siedzibę Mikołaja z mitycznego bieguna do Nuuk na Grenlandii. Postawili gigantyczną skrzynkę pocztową, gdzie dzieci z całego świata zaczęły słać listy. Problem pojawił się, gdy Grenlandia zyskała autonomię i odcięła dotację na ten duński wynalazek. Takim sposobem ponad połowa listów do Mikołaja przestała dostawać odpowiedź. No, to musiały być ciężkie święta w wielu domach. I kontra Norwegów. Ich Mikołaj urodził się setki lat temu pod kamieniem w Drøbak. Tak, pod kamieniem. Szwedzi za to od lat 80. mają Tomteland w Mora, przyciągające 50 tysięcy turystów rocznie. Ale to Finlandia wygrała tę wojnę. Zaczęło się od tragedii, bo Rovaniemi zostało zrównane z ziemią podczas II wojny. Gdy w 1950 roku wizytę zapowiedziała Eleanor Roosevelt, w 2 tygodnie zbudowali chatkę na kole podbiegunowym. Ta chatka stoi tam do dziś, a wokół niej wyrósł przemysł. W 2010 roku Rovaniemi opatentowało tytuł oficjalnej ojczyzny świętego Mikołaja. 500 000 turystów rocznie, lotnisko nazwane imieniem Mikołaja i podziemna jaskinia rozrywki. To czysty zysk w czerwonym kubraczku. Tu nie ma mowy o duchu świąt, to czysta kalkulacja, dokładnie tak jak w Zakopanem.
Cześć, nazywam się...
Nie ma tak, chcecie to sobie zapłacić 5 zł i foto nie ma sprawy.
Ale my tu nagrywamy...
Obojętnie czy nagrywasz, czy cokolwiek, to jest, to my tutaj stoimy, chcesz, z nami proszę bardzo zapłać nam.
Zakopane to jest bardzo sympatyczne miasto.
No a skoro już jesteśmy przy overpriced Zakopanem, pamiętacie dom McCallisterów? Ten wielki ceglany pałac na przedmieściach Chicago, w którym Kevin został sam? W filmie to idealne tło do zastawiania pułapek na mokrych bandytów, ale w rzeczywistości ten dom to symbol czegoś, co co roku wpędza miliony ludzi w spiralę finansowej depresji. W 2024 roku ten budynek swoją drogą został sprzedany za ponad 5 milionów dolarów. I jasne, fajnie się ogląda Kevina popijając kakao, ale problem zaczyna się wtedy, gdy próbujemy przenieść ten filmowy standard do naszych mieszkań w bloku z wielkiej płyty, a na koncie zamiast milionów Mamy debet. Kultura masowa sprzedała nam wizję świąt, która nie ma ceny. To właśnie miłość, każdy dostaje to, czego pragnie. W teledysku Last Christmas George Michael bawi się w luksusowym kurorcie w Szwajcarii, a Mariah Carey w swoim świątecznym hymnie wygląda, jakby dosłownie kąpała się w diamentach. Nikt w tych filmach nie martwi się o rachunek za prąd, ani o to, że rata kredytu hipotecznego właśnie wzrosła o 300 zł. Wszyscy są uśmiechnięci, a pod choinką leżą stosy prezentów, które magicznie się tam pojawiają. Ale w prawdziwym życiu magia się kończy w momencie przyłożenia karty do terminala. Zacznijmy od USA, bo to stamtąd przypłynęła do nas ta fala konsumpcyjnego szaleństwa. Amerykanie to mistrzowie życia na kredyt, a grudzień to dla nich finansowy Armagedon. Według badań Lending Tree po zeszłorocznych świętach aż 36% Amerykanów wpadło w świąteczne długi. Średnia kwota ponad $1000, czyli 4000 zł długu tylko za to, żeby przez 2 dni poczuć się magicznie. Co gorsza, spłata tego magicznego czasu zajmuje im średnio 4 miesiące, a największym postanowieniem noworocznym wśród Amerykanów nie jest pójść na siłownię, tylko pozbyć się długów. Zresztą wyobraźcie to sobie. Kupujecie prezenty w grudniu, a płacicie za nie jeszcze w kwietniu, kiedy po choince dawno już nie ma śladu. Amerykański sen napędza też nowy nowotwór finansowy, systemy Buy Now, Pay Later, czyli kup teraz, a zapłać później. Z tym my jako Polacy również mamy sporo wspólnego, ale o tym za moment. To brzmi niewinnie jak darmowa próbka w supermarkecie, ale dane pokazują, że ludzie wydają nawet 20% więcej, kiedy nie muszą płacić od razu. To psychologiczna pułapka. Ból płacenia zostanie odsunięty w czasie, a dopamina z zakupu uderza tu i teraz. I w efekcie budzimy się w styczniu z kacem kredytowym, który jest znacznie gorszy niż ten po tanim szampanie. Ale nie musimy lecieć za ocean, żeby zobaczyć ten dramat. Przenieśmy się na chwilę na nasze polskie podwórko. Mamy tu piękną staropolską tradycję. Zastaw się, a postaw się. I o ile kiedyś oznaczało to zarżnięcie najlepszej świni w zagrodzie, dziś oznacza zarżnięcie, ale domowego budżetu. Mimo szalejącej inflacji i rosnących kosztów życia, Polacy nie zamierzają odpuszczać. Raport Deloitte z 2023 roku pokazał, że przeciętna polska rodzina planowała wydać na święta ponad 1900 zł. Musimy pamiętać, że dla wielu to więcej niż połowa miesięcznej pensji minimalnej. W tym roku kwota wyglądała bardzo podobnie. I tu na scenę wchodzą one, całe na biało. Szybkie pożyczki, które według Biura Informacji Kredytowej w okresie przedświątecznym mają rekordowe zainteresowanie. Dlaczego? Bo nie chcemy być gorsi. Bo wstyd nam przed rodziną, że pod choinką jest bardziej skromnie, bo ciocia Grażyna na pewno skomentuje, że barszcz jest z torebki, a prezenty jakieś takie tanie. Presja społeczna w Polsce jest potężniejsza niż zdrowy rozsądek. W jednym z badań Krajowego Rejestru Długów wyszło na jaw, że co czwarty Polak, który bierze pożyczkę na święta, nie spłacił jeszcze tej z poprzedniego roku. Rozumiecie to? Spłacamy karpia w 2025 roku karpiem z 2024.
To jest definicja błędnego koła. Kupujemy prezenty, na które nas nie stać, żeby zaimponować ludziom, których widzimy raz w roku i z którymi często nawet nie mamy o czym porozmawiać. Swoją drogą według raportu wynika, że ekskluzywny prezent zaczyna się od 500 zł u nas w Polsce. A ile ty wydałeś na prezenty dla rodziny? Daj znać w komentarzu. A jak ta sprawa wygląda u naszych sąsiadów? No, wcale nie jest lepiej. W Wielkiej Brytanii, gdzie kryzys kosztów życia uderzył wyjątkowo mocno, 1/3 rodziców przyznaje się, że zadłuży się, aby kupić prezenty dzieciom. Istnieje tam nawet zjawisko FOMO spending, czyli strach przed tym, że nasze święta będą wyglądać gorzej na Instagramie niż święta znajomych. Media społecznościowe zrobiły z Bożego Narodzenia konkurs na najbardziej aesthetic dekoracje i najdroższe gadżety. Jeśli twoja choinka nie wygląda jak z Pinteresta, a prezenty nie są marki premium, to czy ty w ogóle masz święta? Koniec roku sprzyja refleksjom. Rozmyślamy o tym, co udało nam się zrobić w tym roku i co możemy zrobić lepiej w kolejnym. Nierzadko w tych rozważaniach pojawia się temat finansowego zabezpieczenia swojej przyszłości. No i właśnie wtedy wiele osób zdaje sobie sprawę, że samo poleganie na jednym źródle przychodu może nie wystarczać. Doba nie jest z gumy, więc dodatkowy etat nie jest rozwiązaniem. Z kolei pieniądze odkładane na koncie w banku powoli zżerane są przez inflację. Warto więc poszukać rozwiązań, które pozwalają działać bardziej świadomie, no i długoterminowo. Jednym z takich rozwiązań są konta emerytalne IKE oraz IKZE dostępne w aplikacji XTB. Oba mogą dawać realną możliwość samodzielnego odkładania oraz inwestowania z myślą o przyszłości, a przy tym oferują atrakcyjne preferencje podatkowe. Oczywiście nie są to magiczne rozwiązania, a raczej sposób na uporządkowanie finansów i regularne myślenie o tym, co będzie za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Warto pamiętać, że każda forma inwestycji wiąże się z ryzykiem i nie daje gwarancji efektów, ale jako element długofalowego planu finansowego IKE i IKZE w XTB mogą mieć sens. Jeśli przełom roku ma oznaczać bardziej świadome decyzje, warto sprawdzić zalety IKE oraz IKZE, no i zacząć inwestować na własną przyszłość. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to rejestrując się w XTB z kodem GLOBUZZ otrzymasz kompleksowy kurs zarządzania finansami od podstaw. Dlaczego w ogóle my to sobie robimy? Psychologia ewolucyjna mówi jasno. Jesteśmy zaprogramowani na gromadzenie zasobów, ale marketingowcy zhakowali ten system. Świąteczne witryny, zapach cynamonu w galeriach handlowych, piosenki, które słyszymy już tak naprawdę od listopada, to wszystko ma jeden cel: wyłączyć nasze logiczne myślenie i odpalić układ nagrody. Kiedy widzisz napis promocja minus 70%, twój mózg nie widzi wydatku, widzi okazję, to co zaoszczędzisz, a nie wydasz. Widzi upolowanego mamuta, a banki i firmy pożyczkowe tylko czekają z gotowymi dzidami, żeby nas upolować. I co z tego mamy? W styczniu przychodzi otrzeźwienie. Nazywa się to Blue Monday, najbardziej depresyjny dzień w roku, który przypada w trzeci poniedziałek stycznia. I choć sam termin to pseudonauka wymyślona przez agencję PR, To mechanizm jest prawdziwy. Dopamina opada, a prezenty lądują w kącie lub na portalach aukcyjnych. Zostajemy z debetem, wyrzutami sumienia i stertą niepotrzebnych elektrośmieci. A co gorsza, Blue Monday to idealny pretekst do wdrożenia kolejnej marketingowej karuzeli, żeby wykorzystać spadek dopaminy wśród ludzi i zarobić jeszcze więcej. Więc może w tym roku, zamiast brać kolejną chwilówkę na najnowszego iPhone'a dla nastolatka, który i tak za rok będzie chciał nowszy model, warto zrobić krok w tył. Święty Mikołaj z Miry, od którego zaczęliśmy ten film, dawał złoto potrzebującym, żeby uratować ich życie, a nie po to, żeby mogli pokazać się na dzielnicy. Prawdziwy luksus w dzisiejszych czasach to nie kredyt 0%, ale spokojna głowa i brak telefonów od windykatora w styczniu. Wasza wartość nie zależy od tego, co leży pod drzewkiem. A Kevin? Cóż, Kevin był sam. Wy nie musicie być sami z długami. A ponad tym całym finansowym szaleństwem pojawia się jedno pytanie. Kto jako pierwszy skomercjalizował narodziny w żłobie i postać Mikołaja? Świąteczna transformacja zaczęła się nigdzie indziej jak w USA. Clement Clarke Moore opublikował w 1823 roku wiersz A Visit from Santa Nicholas, w którym opisał Mikołaja jako elfa z okrągłym brzuszkiem jak miska galaretki i nosem jak wiśnia. Nadał imiona 8 reniferom i ustalił, że prezenty przychodzą w Wigilię, a nie 6 grudnia. Były to tak naprawdę pierwsze kroki amerykanizacji europejskiej tradycji. A drugiej dokonał Thomas Nast, karykaturzysta Harper's Weekly, który między 1863 a 1886 rokiem stworzył 33 ilustracje definiujące wizualny kanon. Biała broda, pulchna sylwetka, warsztat na biegunie północnym i elfy pomocnicy. Co ciekawe, pierwsze ilustracje Nasta pokazywały Mikołaja w obozie wojsk Unii podczas wojny secesyjnej. Święty rozdawał prezenty żołnierzom, a na sznurku trzymał kukiełkę wisielca, prezydenta Konfederacji. Ale nie tej naszej Konfederacji, jak coś. Jak widać, kariera w marketingu była mu pisana, bo zanim Mikołaj został narzędziem reklamy, był narzędziem propagandy. W tym miejscu rozprawmy się jeszcze z pewnym mitem Coca-Coli. Jakoby firma z Atlanty wymyśliła czerwony strój Mikołaja w 1931 roku. Mikołaj w czerwonym stroju pojawia się już dziesiątki lat przed kampanią czarnego napoju. Wspomniany Thomas Nast rysował go w czerwieni w latach 80. XIX wieku. Louis Prang, ojciec amerykańskiej kartki świątecznej, drukował czerwone wizerunki już w latach 70. Reklama cukierków z 1868 roku pokazuje Mikołaja w czerwieni 18 lat przed założeniem Coca-Coli, a firma White Rock Beverages użyła czerwonego Mikołaja w reklamach wody mineralnej już w 1915 roku, aż 16 lat przed Coca-Colą. Co więc zrobiła Coca-Cola? W 1931 roku zatrudniła ilustratora Hardona Sandbluma, który przez 33 lata tworzył spójne, ciepłe obrazy sympatycznego dziadka w czerwonym futrze. Sandblum uczynił Mikołaja ludzkim, nie elfem, nie surowym biskupem, ale uśmiechniętym starszym panem z rumianymi policzkami. Wzorował się na swoim przyjacielu Lou Prestizie, a po jego śmierci malował siebie w lustrze. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądałby Haddon Sundblom w czerwonym futrze, no to właśnie tak. Phil Mooney, dyrektor archiwów Coca-Coli, oficjalnie sprostował mit. Nie rościmy sobie prawa do koloru stroju Mikołaja, ale czerwony dobrze nam wyszedł. Analogia jest prosta. Coca-Cola nie wynalazła Mikołaja, tak jak McDonald's nie wynalazł hamburgera, ale obie te firmy ustaliły globalny standard. Amerykańska marketingowa marionetka tak się rozpędziła, że w latach 90. zachodni Santa zaczął pojawiać się na rosyjskich billboardach, a że Rosjanie mieli swoją wersję Mikołaja, Dziadka Mroza, to postanowili bronić tego, co rosyjskie. W 1998 roku mer Moskwy Jurij Łużkow wybudował dziadkowi Mrozowi 12-pokojowy pałac w Wielkim Ustiugu, przyjmujący 250 tysięcy gości rocznie. W 2008 roku pałac odwiedził nawet sam Putin. Tego samego roku mer Moskwy oświadczył: spójrzcie na naszego przystojnego Deda Mroza, mizernemu Santa Clausowi daleko do niego. Marszałek parlamentu dodał: nikt nigdy nie odbierze Rosji Deda Mroza, ani Santa Claus, ani żadni inni oszuści. Ale to był dopiero początek. W grudniu 2024 roku rosyjski aktywista zażądał, by Santa Claus został oznaczony jako obcy agent, bo zachodnie korporacje mogą wykorzystać jego wizerunek do podważenia tradycji rosyjskich wartości. Na tym się nie zatrzymali. W imię ochrony tego, co narodowe, w jednym ze spotów dosłownie zestrzelili świętego Mikołaja na swojej służbie. Zresztą zobaczcie sami.
Все? Все.
A w Polsce niektórzy twierdzą, że Gwiazdor to komunistyczny wymysł od Czerwonej Gwiazdy. Nieprawda, bo Gwiazdor jest znacznie starszy niż komunizm. Jest do tego jeszcze jeden świąteczny bohater, za którym stoi niecodzienny splot zdarzeń. Historia najsłynniejszego renifera świata zaczyna się w 1939 roku w Chicago, w biurze domu towarowego Montgomery Ward. Robert L. May był 35-letnim copywriterem głęboko zadłużonym, opisującym w katalogu męskie koszule, zamiast jak marzył pisać wielką amerykańską powieść. Pewnego dnia szef wezwał go do gabinetu i powiedział: Bob, co roku kupujemy od tandetne kolorowanki dla dzieci jako świąteczny gadżet. Może sam coś wymyślisz? Taniej wyjdzie. Tak mocno zmotywowany wziął się do pracy. Rozważał różne imiona. Rollo za beztroskie, Reginald za brytyjskie, Romeo, to już pozostawię bez komentarza. Ostatecznie wybrał Rudolf. Tekst testował na swojej czteroletniej córce, Barbarze. No i działało. May poprosił kolegę ilustratora, Denvera Gillena, żeby narysował słodkie renifery. Pojechali do zoo w Lincoln Park szkicować jelenie i rysunki ostatecznie przekonały szefostwo. W pierwszym roku Montgomery Ward rozdał 2,4 miliona egzemplarzy książeczki o Rudolfie, rekord wszechczasów dla pierwszego wydania jakiejkolwiek książki. Za darmo, w prezencie, żeby rodzice przyprowadzili dzieci do sklepu i zostawili pieniądze przy kasie, no i wtedy machina ruszyła. W 1949 roku żydowski kompozytor, specjalista od piosenek świątecznych i szwagier Maya, Johnny Marks, napisał wersję muzyczną. Gene Autry nagrał utwór Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Piosenka sprzedała się w ponad 25 milionach kopii, co czyni ją drugą najlepiej sprzedającą się świąteczną piosenką w historii, zaraz po White Christmas. Robert May doczekał się wygodnego życia z tantiem, zmarł w 1976 roku, wygodnie zabezpieczony finansowo przez marketingowy gadżet dla domu towarowego. Montgomery Ward zbankrutował w 2000 roku, nie mogąc konkurować z gigantami jak Target i Walmart, a czerwononosy Rudolf przetrwał i ma się świetnie. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Da, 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 da. Ale po co w ogóle ci wszyscy twórcy, copywriterzy, marketingowcy dają nam świątecznych bohaterów? Czy jest to jakaś grupa fanatyków świąt? Cóż, może część z nich tak, ale wszystko robią świadomie i bardzo skutecznie wykorzystują wasze naturalne ułomności. Psychologowie nazywają to ego depletion, czyli wyczerpaniem ego. Kiedy wchodzisz do centrum handlowego wypełnionego migającymi światełkami i świąteczną muzyką oraz zapachem pierników, twój mózg jest tak przeciążony bodźcami, że przestaje myśleć racjonalnie. Tak samo jak Polacy przestają myśleć racjonalnie, gdy po raz kolejny w telewizji leci Kevin sam w domu czy w Nowym Jorku. I tak ja też zobaczę go jeszcze raz, mimo że znam na pamięć. Gdy dokonujesz zakupu, mózg uwalnia nic innego jak dopaminę. Ten sam neuroprzekaźnik, który aktywuje się przy alkoholu, hazardzie i narkotykach. Mało to świąteczne. Swoją drogą, film o dopaminie również znajdziecie na kanale Globuzz gdzieś tutaj. Dopamina uwalnia się w oczekiwaniu na nagrodę, a nie podczas konsumpcji. Dlatego szukanie prezentów może być ekscytujące, a rozpakowywanie często rozczarowujące. Nie pomagają wszechobecne hasła, promocja, obniżka, a jeśli coś wydaje się rzadkie lub dostępne tylko przez ograniczony czas, nasz mózg nadaje temu większą wartość. Tylko dziś, ostatnie sztuki, oferta wygasa o północy, to nie są informacje, to wyzwalacze psychologiczne. Święta intensyfikują te mechanizmy, masz twardy deadline na 24 grudnia, społeczną presję i bombardowanie reklamami od października. Twój mózg zmienia się w dosłownie to. Do tego dochodzi efekt utopionych kosztów. Kiedy już poświęciłeś godzinę szukając idealnego prezentu, trudno ci odejść z pustymi rękami. Zainwestowałeś czas, więc musisz odzyskać te inwestycje. Kupujesz cokolwiek, żeby nie czuć, że zmarnowałeś popołudnie. A sklepy zacierają ręce. Dajcie znać, czy w tym roku było tak samo. W USA Black Friday to oficjalny początek sezonu zakupowego. Od 2006 roku strona blackfridaydeathcount.com dokumentuje ofiary świątecznego szaleństwa. 17 zgonów i ponad 125 rannych związanych z wyprzedażami. Ludzie byli tratowani w drzwiach Walmartu, strzelano do siebie na parkingach albo duszono za ostatnią lalkę Elmo. W 2008 roku pracownik Walmart na Long Island, 34-letni Jim Tydamore, został stratowany przez tłum 2000 osób, które wyważyły drzwi sklepu przed oficjalnym otwarciem. Zmarł. Sklep próbował kontynuować wyprzedaż. Klienci protestowali, że czekali od wczoraj. W Polsce Black Friday pojawił się później, ale doganiamy Amerykanów w tempie. W 2024 roku 67% Polaków planowało skorzystać z promocji Black Friday, a średnie planowane wydatki to 1150 zł. Problem w tym, że większość promocji to fikcja. Badania UOKiK regularnie wykazują, że ceny przed Black Friday są sztucznie zawyżane, żeby potem można było je obniżyć. Skala jest nieporównywalna, ale trendy niepokojące. Amerykanie wydali na święta w 2024 roku blisko bilion dolarów. To więcej niż roczny budżet obronny USA, Rosji i Chin razem wziętych. To jest też więcej niż całe PKB Polski. Na prezenty świąteczne. Polacy wydadzą skromniejsze 21,9 miliarda złotych. Przeciętny Polak przeznaczy na święta około 1800-2200 złotych, z czego połowa trafi na prezenty. Problem w tym, że co czwarty Polak finansuje święta kredytem lub pożyczką. W USA sytuacja jest jeszcze gorsza. 25% Amerykanów wciąż spłaca ubiegłoroczne świąteczne długi, a średni dług świąteczny to 1028 dolarów na osobę, spłacany średnio przez 4 miesiące. Niektórzy spłacają świąteczne zakupy do następnych świąt. Święty Mikołaj z Miry prawdopodobnie by tego nie pochwalił. A konsumpcja ma też swoją ekologiczną cenę. Dla ciekawskich linkuję film o konsumpcjonizmie. Sezon świąteczny generuje 25% więcej odpadów niż reszta roku. W USA to dodatkowy milion ton śmieci tygodniowo. Amerykanie produkują ponad 2000 ton papieru do pakowania rocznie, z czego większość trafia na wysypiska. Dla zobrazowania taką ilością papieru możemy owinąć całą naszą planetę. I to 9 razy. 9 razy. Cóż, legenda człowieka, który rzucał złoto przez okno, została przekształcona w globalny system napędzany miliardami dolarów, by jeszcze więcej tych miliardów wyciągnąć z naszych kieszeni. I to tylko od nas zależy, którą wersję tego święta będziemy karmić. Tę od serca, czy tę od karty kredytowej. Ktoś może powiedzieć, że to nic przy lataniu samolotem po bułki jak Taylor Swift. I ma trochę racji. Oczywiście, że skala jest inna, ale każdą zmianę trzeba zaczynać od siebie, a niepotrzebny śmieć to wciąż niepotrzebny śmieć. Tak niepotrzebny jak cały okres świąteczny, przynajmniej dla niektórych. W jednym z badań 45% respondentów przyznało wprost, że nienawidzi okresu świątecznego.
Bo co pokazują nam reklamy? Rodzina w swetrach przy kominku, dzieci rozpakowują prezenty, a pies w reniferowych rogach, no a w dodatku śnieg za oknem. Tylko że życie to nie reklama. Według badań Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego 89% dorosłych Amerykanów odczuwa stres w okresie świątecznym. A powody? 47% stresuje się żałobą po stracie bliskich, 46% finansową presją kupowania prezentów, a 35% perspektywą spędzenia czasu z rodziną. Dla wielu ludzi koniec roku to punkt kulminacyjny. Prezenty, wizyty u rodziny, imprezy firmowe, gotowanie, dekorowanie, opieka nad dziećmi i krewnymi. W związku może wyjść duża asymetria obowiązków, a napięcie staje się niemożliwe do zignorowania. Ale wracając na ziemię, mam nadzieję, że końcoworoczne świętowanie odbyło się bez zbędnych dram wśród najbliższych, bez zbędnych, niepotrzebnych spięć, stresu i negatywnych emocji. Lecę oglądać Kevina, nie zapomnij kliknąć subskrypcji, dzwoneczka, by być na czasie, a my jak zawsze widzimy się w następnych odcinkach.